Dzień dobry, dzień dobry. My właśnie robimy podlewanie. Radosław zwłaszcza robił podlewanie. My wszystko mówimy. My zarabiamy, my wydajemy, ja kupuję. <laughs> No tutaj cienko. Tutaj jest cebula. Muszę znowu tutaj przekopać, bo tutaj rzeczy jeszcze są. Rzodkiewka mi zaczęła schodzić. Sałata się w ogóle nie pokazuje. Tylko wiecie co, wybrałam najbardziej zacieniony tutaj w sumie z rana punkt, niestety. A tutaj mamy buraki, marchewka i co?
Gdzie?
Burak, marchewka i?
Pietruszka.
I pietruszka.
Nie burak? Aha, tak.
Tutaj.
Marchewka, pietruszka i burak.
Dzisiaj, tak jak mówię, to przeplewię znowu i zobaczę, co mam do pikowania. A tutaj robi się śniadanko Joli, owsianka z płatkiem, niby z mlekiem migdałowym i z nasionami chia. Ja dodałam nasiona chia, ja dodałam cynamonu, a mleko dodałam moje kokosowe. No i te takie organiczne płatki. Wiecie, że ja kocham owsiankę, a teraz jak mam do zrobienia w ten sposób, to zobaczymy, czy będzie smakowała. Oczywiście porcja pojedyncza, bo Radosław powiedział absolutnie nie. Nawet jak będzie dobre, to ja nie lubię. Także nie. Wow, zobaczcie na te nasiona, jak się ładnie zrobiły. W ogóle wygląda bajecznie. W ogóle te nasiona chia wyglądają jak passion fruit. No i aha, jeszcze ja oczywiście dodałam cynamonu, nie wiem, czy powiedziałam. Ja oczywiście dodałam cynamon, bo u mnie zawsze cynamon do owsianki. A w szklarni, kochani, pamiętacie w tych... A co tutaj się stało? To chyba Luna przewróciła. W tych doniczkach chciałam astry karłowate. I czemu mi kapiesz za leginsy wodą?
Nie kapie.
Już dwa zeszły. Tutaj mamy ogórki i papryki. Nie, papryki te bardzo ostre. Także zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. No dzień dobry, dzień dobry moi kochani. Może się Wam pokażę, jak już się troszeczkę umalowałam. Troszeczkę... Nie wiem, co mam zrobić na obiad. Tak się zastanawiam, co mam zrobić na obiad. Myśleliśmy o curry, też robione tu w maszynie, ale mam chyba chęci na pieczone, chciałam powiedzieć kurczaki, na pieczone ziemniaki. Także zrobię pieczone ziemniaki, zaraz stawię do piekarnika, do tego do tego tuńczyka z majonezem i z kukurydzą, jeśli mamy kukurydzę. Patrzę, czy mam olej, czy muszę wpisać listę, czy muszę wpisać na listę zakupów olej. Chyba muszę wpisać na listę zakupów olej. Także dobra, biorę się za tą sałatkę z tuńczyka, znaczy sałatkę, wiecie, tuńczyk wymieszany z majonezem, do tego dodaję kukurydzy. Jeżeli nie będzie kukurydzy, to dodam troszkę, czego dodam? To dodam troszkę ogórka kiszonego. I taki będzie właśnie obiadek, do tego jakieś warzywa ugotowane. Simple, yummy. <laughs> Ogólnie patrzcie, jakie olbrzymy, no są po prostu wielkie, Great for Jackets, 60-80 minut.
No troszeczkę, troszeczkę to potrwa, tym bardziej, że już jest trzecia. No dobra, będziemy mieli po prostu późny obiad i tyle. No i widzicie, przy okazji jak już piekę ziemniaki, to Wam powiem, jak to robię, bo się dosyć często pytacie. To jest takie bardzo popularne angielskie danie. Także kochani, tak o, ziemniak umyty, wyskrobany, znaczy tutaj tylko myłam gąbeczką z tą siatką, stroną siatkową, wysuszony. Później dałam na nie jedną i drugą troszeczkę oleju kujawskiego, ten akurat jest z czosnkiem i bazylią, ale to naprawdę kropelkę na każdym. Wymasowałam te ziemniaki w tym oleju i później, jak widzicie, dodałam soli, tutaj grubo mielona, i ta sól powoduje, że ta skórka jest wtedy bardzo chrupka. I pamiętajcie, myjcie te skórki, róbcie sobie z solą, bo to wtedy naprawdę dodaje dużo, dużo smaku. Wtedy te skórki są pyszne, a wszyscy wiemy, że w skórkach od ziemniaka jest bardzo dużo witamin. I teraz to leci do piekarnika, godzina najmniej, przypuszczam, że około półtorej, zależy, wiecie, zależy jaki ziemniak, to będziecie widzieli głównie po skórce, bo jeżeli skórka już będzie taka gotowa, to w środku też będzie gotowy, także wkładam do piekarnika. Cóż ja mogę powiedzieć? Chciałam sprawdzić, ile mamy kawy. No i mniej więcej pół słoika mamy mniej. Powiem Wam, że pastę zrobię z dwóch puszek, to jeśli nam zostanie po obiedzie, zależy ile sobie nałożymy do ziemniaka, to nam zostanie po prostu jeszcze albo na kolację, albo na jutro na śniadanko, czy tam na kiedy, na chlebek. Także jedna cała duża cebula, dwie puszki, majonez, gotowe. Faktycznie się zjarałam, normalnie jestem zjarana.
Ja też.
Tutaj jestem zjarana, w ogóle jestem uczulona, nie wiem, czy Wam mówiłam, ale ja zawsze na słońce, pierwsze takie promyki słońca dostaję wysypki centralnie. <laughs> Dziwne to jest, co? Zawsze na wakacjach tak mam. A ja właśnie chciałam tutaj nawiązać, moi drodzy, do jednej sprawy. Dostałam ostatnio taki komentarz od jednej z Was. Czy rzeczy, które zamawiałam przez internet, czy były mi konieczne, że powinnam pomyśleć też o kurierach i o listonoszach. Ja tam pod tym komentarzem odpowiedziałam i spoko, każdy, wiecie, ma prawo się zapytać. Ale właśnie chciałabym do tego znowu tutaj nawiązać, bo znowu rozmawiałam z moim sąsiadem, który jest kurierem. Także tak, powiem Wam pierw rozmawiałam z naszym listonoszem. To jest pan, który tutaj od lat już jest listonoszem, starszy pan, który zawsze, nie wiem czy jak to wygląda w Polsce, ale tutaj sytuacja wygląda tak, że jeżeli przychodzi kurier lub przychodzi listonosz, pukają, zostawiają przed drzwiami i odchodzą. Czasami się z jakiegoś tam daleka pytają, jakie imię, nazwisko, żeby wpisać, a czasami po prostu tylko bye bye, thank you, bye i wiecie, i idą. No i ostatnio właśnie był listonosz i też zostawił mi rzeczy. Trzecia praca. I ostatnio właśnie listonosz przynosił mi też jakieś rzeczy, no i oczywiście odszedł i wiecie, ja otworzyłam drzwi, on był tam daleko, no i ja po prostu, my przeważnie sobie rozmawiamy, także z daleka, z daleka, żeby nie było, z nim rozmawiałam i się jego pytałam, no to jak się czuje, czy w ogóle, czy chce pracować. Baba, zamkniesz drzwi?
Jak się czuje, czy chce pracować, czy musi pracować? I on powiedział, że on jak najbardziej, on chce pracować i ma nadzieję, że tego nie zmienią, bo on chce to robić. Mówi, nie ma absolutnie kontaktu z ludźmi, wiecie, no tutaj z ludźmi, nie wiem, jak to wygląda na poczcie, ale powiedział, że się czuje bardzo pewnie. Nie ma żadnego kontaktu z ludźmi. Powiedział, że ma nadzieję, bo tutaj myślą o tym, żeby na poczcie zrobić jakieś nowe, nie wiem, limity, żeby poczta była dostarczana raz, czy tam dwa razy w tygodniu, czy tylko jakieś tam ważne rzeczy, no nie wiem, jakoś to tam myślą, żeby coś skombinować. Ale on mówi, że on ma nadzieję, że tego nie zrobią, bo on chce cały czas pracować, on chce zarabiać pieniądze i nie wiem, czy to ze względu na pieniądze, czy ze względu na to, że po prostu, wiecie, to już jest starszy pan, on po prostu jest chyba przyzwyczajony, żeby w ten sposób pracować. No i też rozmawiałam właśnie z moim kurierem, który właśnie wczoraj mi powiedział, że zrobili chyba 1,5 biliona przesyłek, czy coś takiego, że wzrosła, on pracuje w DPD, że wzrosło nadawanie przesyłek u niego akurat w firmie o chyba 300 czy coś takiego procent i mówi, że po prostu jest masakra, mówi, że jest tyle pracy. I też się właśnie jego zapytałam, czy on chce pracować. Powiedział, oczywiście, oczywiście, że chcę, w ogóle taki zdziwiony, że ja się jego pytam. A do niego mówię, a nie czujesz zagrożenia? Na co on do mnie powiedział, że Jola, my stoimy, no i tak on jest na hali, gdzieś tam pakują, nie wiem, gdzie pakują, nie, wiecie, nie byłam nigdy na takiej hali i nie wiem, jak to wygląda. Ale on powiedział tak, że stoją od siebie 2 metry, ponad 2 metry. Mówi, a teraz jeszcze im powiedzieli, żeby w pracy po prostu rozmawiali ze sobą jak najmniej. Z Markiem rozmawiałam. Żeby w pracy rozmawiali ze sobą jak najmniej, żeby, wiecie, żeby nie było ewentualnie tego zagrożenia bombę, wiecie, tego zagrożenia, jak ktoś tam rozmawia, jak gdzieś się to wszystko w powietrzu utrzymuje. I też powiedział, że jak najbardziej ma nadzieję, że nie zamkną jego pracy. Jego żona, Sara, pracuje w Asda na kasie i też cały czas ma nadzieję, że nie zamkną pracy i że może iść chodzić do pracy. Z kolei druga, co tutaj niesiesz?
Nic.
Z kolei druga, Lucy, która też pracuje w Azie, ona z kolei powiedziała, że ona nie chce chodzić do pracy, ona się boi, no ona akurat się obawia, także ona nie chce chodzić, ale na przykład Mark, ten kurier, też powiedział, że po to my pracujemy, żebyście wy sobie zamawiali do domu rzeczy. Mówi, po to jest to robione.
I on się cieszy.
On się cieszy, on się naprawdę z tego cieszy i oni absolutnie nie czują zagrożenia. Tak samo mówią, że nie czują zagrożenia kierowcy, bo też nie mają teraz praktycznie żadnego kontaktu z klientami. Powiedział, troszeczkę gorzej ma się sytuacja na skanerze, bo jak już te przesyłki gdzieś tam są nadawane, no to tam ktoś tam wtedy skanuje, ale powiedział, że też podjęli jakieś kroki, że no jest po prostu dużo bezpieczniej, także zastanawiałam się też nad tym, czy powinniśmy zamawiać, czy nie powinniśmy. Czytałam dużo artykułów i po rozmowie zarówno z listonoszem, jak i z Markiem, jak i z jego żoną Sarą, powiem wam, że, znaczy ja z Sarą nie rozmawiałam, ale po tym jak oni właśnie rozmawiali, to powiem wam, że nie mam skrupułów i uważam, że jest to mniejsze zło zamówić przez pocztę, gdzie pilnują, wiecie, gdzie pilnują czystości i pilnują tych wszystkich nowych zasad, bo u nich w firmach ewidentnie to robią, niż wiecie, wybierać się gdzieś do sklepu, co jest mi potrzebne i przechadzać się między ludźmi, którzy być może Są chorzy i o tym nie wiedzą. Także to chciałam tylko powiedzieć i już. A tu Radosław już patrzy, wam pokażę, co robi. Co ty śpisz? Żresz ciastko?
Ale dobre.
Powiem wam, że figowe, powiem wam, że jesteśmy w tym domu i jedyne co robimy, to mi się wydaje, że jemy.
Figowe.
Najśmieszniejsze jest też to, że ja tutaj siedzę, montuję film i od jakichś 20 minut, czy nawet chyba dłużej mówię do Radka, Jezu, jak mi się czegoś chce. Najgorsze jest, że nie wiem, czego mi się chce. Wiem, czego mi się chce, bebe.
Nie, loda?
<laughs> Nie, loda też mi się nie chce. Chce mi się humusu z marchewką i z selerem.
Zrobić?
Mhm, jakbyś.
Nie ma selera.
Jest jeszcze, została taka końcówka. Jakbyś był takim dobrym mężem.
Dopiero usiadłem. No ale ja w pracy jestem.
Dobrze, ja wiem, że ty jesteś w pracy, ja też, o, tutaj zaraz znowu mam pracę. Wiecie, ile mam tej pracy i tego prania, już mi się żygać chce, a to już leży od wczoraj?
To po co tyle bierzesz? Po co?
Od wczoraj to leży?
Ty, nie chodzimy do pracy, możemy w jednych majtkach przez tydzień przechodzić.
<laughs> Jeszcze ktoś uwierzy! Nie, nie chodźcie w jednych majtkach przez tydzień, błagam was, dla własnego zdrowia i komfortu.
Tak. Chodźcie bez majtek!
No, już chyba zdrowiej. Także tak, muszę to zrobić, to naprawdę, to mi chyba leży to pranie 2 dni. I nie mam chęci, po prostu nie mam chęci. Jedyne co bym robiła, to bym siedziała w ogrodzie, ale teraz już się znowu zrobiło chłodno, to wyszliśmy tutaj. Może później znowu pójdziemy sobie, rozpalimy w ogrodzie w tym, może. Nie wiem, czy mi się będzie chciało.
Kominku?
No, w kominku.
Coś pykało? Mhm.
Tak, pykał twój telefon służbowy. Także tak, to potem! Miał być hummus na kolację i był. Zjedliśmy, ale Radziu przyniósł jeszcze gofra.
No to jest deser.
Ale ogólnie chce mi się kanapki z pleśniakiem i z awokado. Pójdziesz zrobić?
Tak.
Dobra? Nie wiem, czy warto kalorii.
Zawsze czekasz, aż ja usiądę.
Pytałam się, jak byłeś w kuchni, co robisz. Nie wiem, czy warto tracić kalorii na to. Gryza wezmę. Nie, nie będę tego konsumowała, oddaję mężowi. Zrobię sama gofry i nutellą posmarujemy. Następnym razem nie kupuj takiego czegoś, bo nie jest to dobre. Jak widać, już jestem wykąpana, zrobiłam sobie peeling, także cerę mogę mieć delikatnie podrażnioną i będę sobie robiła maseczkę, to jest jaśminowa, kojąca po dniu na słońcu w sam raz. Myślę, że ten peeling nie był potrzebny, ale wiecie, już długo nie robiłam, także zrobiłam teraz. Co, biorę się za jedzenie i myślę, że to będzie już na tyle. Poszukamy może coś do obejrzenia, może nie. Jadłeś tabletkę, 22 jest.
Jeszcze nie.
Może coś znajdziemy, może nic nie znajdziemy. Ja powiem wam, że mam Amazon Prime za darmo przez 3 miesiące, ale tutaj chyba wszystko jest to samo praktycznie co na Netflixie, nie? Radosław mówi bardzo podobne rzeczy, także myślę, że nic tutaj nie będzie ciekawego do obejrzenia. No zobaczymy, czy coś znajdziemy, czy nie. W każdym razie, kochani, dzięki za dzisiaj, do następnego razu, buziaki! Pa, pa, pa!
Pa.